Dzień dobry, moi drodzy. To było piękne. Link w opisie.
Biel i czerwień. To jest według mnie najpiękniejsza flaga na świecie, a zaraz na drugim miejscu żółto-czerwona, czyli warszawska. Promujemy nasze. Promujemy to, co polskie.
A warszawskie autobusy, nie wiem jak teraz, ale jeszcze miesiąc temu jeździły z chorągiewkami po bokach. Z jednej strony warszawska, z drugiej ukraińska. Patriotyzm każdy rozumie po swojemu. Po swojemu też obchodzi święto flagi narodowej.
Z tymi symbolami jest tak, że można je używać w celach paskudnych i w celach wielkich. Tak to jest dzisiaj z symboliką polską, że na przykład no widzę z największą satysfakcją i wdzięcznością, że są tu także obecne flagi ukraińskie. Śląska się różni tylko tym, że żółte jest na górze, tak? No proszę, no dobrze. No pięknie. Proszę Państwa, są takie chwile, kiedy my musimy zademonstrować swoją nie tylko przynależność do wspólnoty, swoją wierność polskiej tradycji, ale także otwartość na innych, nawet na flagi. Nic mnie tak nie zabolało w życiu, jak wyprowadzenie przez polską premier flag unijnych z kancelarii premiera Polski. To był symbol, to był gest. Ale jednocześnie to był antygest polityczny. To było zaznaczenie niechęci do tej większej wspólnoty, której jesteśmy częścią i której wartość doceniamy razem z Ukrainą, z wszystkimi innymi krajami dzisiaj w sposób 10 razy większy niż w momencie, kiedy wstępowaliśmy do Unii Europejskiej. I nic mnie tak nie cieszy, jak to, że dzisiaj flagi polskie bardzo często widzimy właśnie w połączeniu z flagami ukraińskimi. Pomimo całej dramatycznej historii relacji polsko-ukraińskich, Dzisiaj te flagi, które są obok siebie, one symbolizują naszą nadzieję na lepszą przyszłość w następnych pokoleniach polskich i ukraińskich. One symbolizują naszą nadzieję na to, że wolność Ukrainy, jej suwerenność jest czymś arcyważnym dla nas. To jest nasz polski interes. Dlatego chciałbym serdecznie też i gdzieś mam chyba, miałem przynajmniej, ale obok tego kotylionu chciałem też przypiąć, widziałem Janusz Onyszkiewicz miał i to natchnęło, też tą kokardę ukraińską. Niech będą razem, tak jak i w polityce, sensowne centrum czy prawo i centrum też powinny być razem. O, dziękuję serdecznie.
Wielkie brawa. Dziękujemy bardzo, panie prezydencie. Prezydent Bronisław Komorowski.
Kochani, chciałabym wam przytoczyć komentarz, który pewien pan zostawił pod jednym z ostatnich nagrań na zapasowym kanale. Droga autorko, piszę z zawody o kraju, który jak opuszczałem, nazywałem ojczyzną. Dziś go nie poznaję, nie poznaję języka, poziomu retoryki, myślenia, nie poznaję tych twarzy. To nie jest ten kraj, który zachowałem we wspomnieniach i sercu. To nie jest ta Polska, do której chciałbym wrócić. To nie są ci Polacy, z którymi chciałbym dzielić swą i tego kraju przyszłość. Słowo do Polaków. Rodacy, proszę, zróbmy coś, bo ta dzicz nie może decydować o naszej przyszłości, ani naszych dzieci. Ukrainiec nie może mi mówić w moim kraju, że jestem jego sługą. Uwierzcie mi, że Polonia z każdego zakątka jest z wami. Pozwólcie, aby ta Polska z naszych serc była i dzieliła się swoim pięknem na co dzień dla nas i naszych potomków. Pozdrawiam wszystkich i drogą mym poglądom autorkę. Pięknie dziękuję za komentarz i również pozdrawiam ciepło. Aby zobaczyć pewien obraz w całej okazałości, czasami trzeba nieco się oddalić, spojrzeć na niego z odległości terytorialnej lub czasowej. Co do odległości czasowej, ocenią go następne pokolenia, co zaś dotyczy terytorialnej, najlepiej to widzi Polonia. Posłuchajcie proszę te oto słowa.
Witam wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się dziś z okazji Święta Polskiej Flagi, daleko od kraju, choć w sercach naszych zawsze blisko. W momencie wyjątkowym, gdy flaga polska staje się w kraju drugoplanową. Zjawisko skandaliczne, nie zgadzamy się z nim. Poziom okłamywania Polaków i nie tylko przekracza wszelkie granice, a poziom, delikatnie mówiąc, łatwowierności nie ma żadnego usprawiedliwienia. Jesteśmy dumni z bycia Polakami, choć o wiele łatwiej byłoby urodzić się być może w jakiejś innej szerokości geograficznej. Na to nie mamy wpływu, ale skoro urodziliśmy się Polakami, to bądźmy sobą, nikim innym nie będziemy. To nie słowa, ale czyny definiują wartość człowieka. Człekokształtne istoty od ponad 30 lat rządzące krajem, które pozamykały stocznie, huty i kopalnie, zmuszając wielu z nas do emigracji, nie mają w sercach barw białej i czerwonej. Czczą cudze wartości i nie zgadzamy się z nimi. Młodym pokoleniom zabrano wzory do naśladowania, zastępując je kiczem i tandetą. Ludzie mówiący prawdę i wzywający Polaków do zjednoczenia się i powstania z kolan są prześladowani i bezpodstawnie zamykani do więzienia. Wielu przedstawicieli Kościoła, który w trudnych chwilach historii zawsze był oparciem dla tych, którzy wsparcia potrzebowali, uległo manipulacji i zdradziło własne wartości. Nie bez powodu czerwień i nie bez powodu biel stały się naszymi barwami narodowymi. Wylano wiele polskiej krwi w różnych momentach historii, którą też, jak obecne wydarzenia, trzeba nieustannie odkłamywać. Dużymi krokami nadchodzi czas powrotu białych orłów do gniazda. Jesteśmy Polakami i kochamy Polskę, więc zamiast prześcigać się w patriotyzmie, bo miłości nie da się zmierzyć, miejmy ją zawsze w sercu, choćby nie była idealna. Cześć i chwała bohaterom.
Cześć i chwała.
Cześć i chwała bohaterom!
A ten drugi? A, to takie same.
Uwolnić więźniów politycznych.
Uwolnić Wojtka i Marcina!
Uwolnić Wojtka i Marcina!
Uwolnić Wojtka i Marcina!
Dziękujemy wam za pamięć i miłość do ojczyzny. To prawda, że dzieli nas wiele kilometrów, ale mentalnie jesteście bliżsi niż niejeden rodak w kraju, ponieważ jesteśmy połączeni nie tylko miłością do Polski, lecz mamy tych samych bohaterów i te same wartości celebrujemy.
Protestują przeciwko torturze jakiejś tam, tak jak u nas są Kaszubi, nie, górale, to w Chinach jacyś tam są wyznawcy jakiś odłam i gnębią torturują.
Niech wam się wiedzie tam na obczyźnie, ale też pamiętajcie, że zawsze macie gdzie wrócić, bo jest takie miejsce na ziemi, gdzie słońce cieplej ogrzewa, gdzie trawa jest najzieleńsza, gdzie kogut pieje najgłośniej, gdzie ziemia pachnie cudownie, a chleb smakuje najlepiej. Po prostu tam, gdzie na was zawsze się czeka i gdzie jest wasz dom. Pozdrawiam serdecznie z Polski.